Dobra, trzeba sprawdzić tę nowe misję. Siema, to jest Ciastek, witam was w grze Ready or Not. Wiem, że ta gra w ogóle nie była wcześniej na moim kanale. Ja w tą grę ogólnie tak grałem dla siebie, przez tę całą kampanię. Plus jeszcze tam jeden dodatek tylko grałem, ale ostatnio, jakieś, nie wiem, chyba 3 dni temu wszedł update do tej gry, gdzie wprowadzili dwie nowe misje. W prawym górnym rogu widać, mamy tutaj skradzione męstwo i strajk głodowy. Chciałem sobie to tak zagrać dla siebie, ale mówię, kurde, może nagram to na YouTube'a jako taka, wiesz, moja, jako, wiecie, taka, jako taka moja pierwsza reakcja, to nie? Na tą misję i po prostu przejść. Zobaczę jedną misję, bo wydaje mi się, że zrobię jedną misję. Więc no, zacznę od tego strajku głodowego. Mam tutaj meksykańska sieć fast foodów Chicos w Border Town w Muerto Mesa jest kontrolowana przez kartel. Dwa kartele spotykają się, aby opracować plan współpracy, ale interesy zostają zakłócone od wewnątrz. Mamy dwa punkty dostępu, mamy wejście z przodu i od parkingu. Może zrobię wejście z przodu i mamy poziom trudności, ustawię sobie standardowy, żeby nie było ani za łatwo, ani za trudno. Dobra, więc jesteśmy już na misji.
Lead, this is TOC. We no longer have control of negotiations.
O kurde, ktoś wybiegł już.
You are clear to move and secure the premises.
Jakiś cywil wybiegł. Właśnie chciałem powiedzieć, że postaram się grać tak, może nie jakoś mega, powiedzmy, imersja i tak dalej, ale żeby to było w miarę tak nie na pałę grać, wiecie co chodzi, nie? Tylko na spokojnie. Więc mamy tutaj już cywila i jest lekki kłopot, bo mamy pełno szyb, napastnicy są w środku i przez szybę możemy zostać postrzeleni i kurde, to jest ciężki wybór teraz, co zrobić. Więc jak zobaczę, poślę... Nie, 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 zamknąć drzwi. Da się zamknąć?
Element.
Na ziemię, na ziemię, na ziemię, na ziemię, chwila, bo ja muszę...
Gold team. Red. Gold.
Dobra, wszystkich, damy wszystkich, ustawiam się, niech... Po prawej.
Stack up on the right. Got it.
Po prawej niech się ustawią. Bo mamy te drzwi otwarte i może być lekki kłopot, bo tam ktoś może być, to może być jakiś bait, że tak powiem. Wiem, że to, co robię, jest dosyć niebezpieczne. Dobra. Postaram się go zaresztować.
Turn around. Stay here. Do not get in our way.
Dobra.
Lead to TOC. Civilian restrained and ready for transport.
Zamknę te drzwi.
TOC to lead.
Użyję tutaj kamerki.
Notify trailer.
Okej, widzę, że nikogo na razie nie ma. Więc otworzymy te drzwi. Otworzyć. Otworzyć po prostu. Mogę otworzyć? Otworzyć.
Door now. No problem.
Otwórzcie te drzwi. Po prostu. Ale nie widzę żadnego na razie napastnika tutaj w środku. Zakładnika też żadnego nie widzę. Dobra, musimy wejść sobie. Dobra. W takim razie oczyszczamy bez żadnych flashbangów, bez żadnych tam granatów.
Move in and clear it.
Po prostu tak wjeżdżamy na sucho, że tak powiem. Okej, mam jakiś korytarz po lewej.
Okej, bo musiał, żeby ktoś mi go patrzał. Bo...
Search the area.
Dobra, przeszukują. Tu mamy kuchnię. Kurde, jest dużo kątów różnych. Muszę... Ktoś tam woła.
Breaching! Out of the way, sir.
Oj, sorry. O, oni tu wchodzą teraz, dobra.
Opening here.
Oj, przepraszam. Troluję. O, ktoś przebiegł chyba.
Hands up! Drop to your knees!
Mi się wydawało? Mi się wydawało, czy ktoś przebiegał? Nie wiem teraz. No, potrzebujemy tutaj.
Post up and cover the area.
Dobra. Czerwoni muszą tu osłaniać ten teren wtedy.
Door's unlocked.
Dobra.
Through the door and clear.
Otworzyć i oczyścić. Toaleta jest. Tutaj ktoś... O, tutaj mamy zakładnika. Okej, tutaj ktoś jest. O kurde! Strzelają. Ty, co jest? Co jest? Co oni strzelają przez ścianę, czy mi się wydaje? Dobra, nie, zamknąłem te drzwi, bo <laughs> nie wiem, co się stało.
Post up.
Mi się wydaje, że do mnie ten bot strzela przez ścianę. To nie jakiś glitch chyba. A, moja imersja.
In my spot.
Przepraszam.
Door is good.
Okej, mamy zakładnika. Dobra.
Move in and clear.
Wchodzimy.
Copy.
Down on your knees!
Police! Hands in the air!
Dobra.
Dropping the light. I'll get them ready.
Dobra, niech
This has got nothing to do with you.
wnioskuje. Dobra, teraz tak. Potrzebujemy ustawić się
TOC
Split the door.
tutaj.
to element.
In position.
Trailers standing by.
Tutaj potrzebuję czerwonych, żeby się ustawić.
Post up and cover.
Mamy tutaj zakładnika, widzę.
Door is good.
Jakiś pracownik.
Hands up now! Get down, I want to see hands!
Dobra, muszę go zaresztować po prostu.
I have to cuff you for our safety.
Dobra. I teraz tak, mamy wejście tam do kuchni. Nie wiem, czy może wejść wszystkimi?
TOC to lead.
Nie, oni tu muszą pilnować.
Excellent work.
Po prostu ja wejdę chyba do kuchni.
Don't stop now.
Z niebieskimi. Dobra. Czy z flashem? Chwila. Bo tutaj mamy tego... O, zablokowany jest, nie mogę. No wiemy, że tu jest zakładnik jeden. Przynajmniej. Dobra, wchodzimy.
Get the door, clear it.
Bez flashu.
Opening on the left.
O!
Hands on your head, do it now!
Widziałem... Dobra, leży jeden.
Post up right side.
Dobra, ustawię tutaj niebieskich. Ale oberwałem w nogę. Kurde, strzelają się? Ja mam amunicję. Strzelają. Muszę go zaresztować.
Keep your hands behind your back.
Strzelają się, co tam się dzieje? Moi się strzelają?
Lead to TOC. Civilian restrained and ready for transport.
Nie. Dla niebieskich tam mam ustawionych.
Entry team, this is TOC. Trailers en route.
Aha, tam po prostu... Dobra, koleś ostrzeliwuje te drzwi po prostu, więc mamy... O kurde, bieg tam do nich. Nie żyje. O kurde, nie żyje nasz. Nie żyje nasz niestety jeden tego. Dobra, musimy to razem zrobić. O, musimy to razem, a bo te drzwi nie są tego? A tam jest zakładnik, dobra. No kurde, nie żyje nasz.
TOC. Officer down, I say again, officer down!
Dobra, niestety stało się jak się stało.
TOC to element. Tag them and keep moving.
Dobra, chwila. Jeszcze tutaj pozabezpieczę wszystko. No tak jestem dowódcą, że dałem mojemu oficerowi zginąć. Dobra, ale to trzeba zrobić tak. Tutaj, po lewej stronie.
Red team, flow to the left. Yep.
Otworzyć.
Open it, use stingers to clear.
Ogłuszającym. Bo to się nie da inaczej. Ała. Oberwałem trochę.
This is TOC. Medical assistance is standing by.
To był ziomek, ale... Dobra. Gdzie jest mój... Gdzie są wszyscy? Aha, tu jest, dobra. Dobra, potrzebuję was tutaj wszystkich.
Provide support on me.
My wchodzimy. Wejdę pierwszy. A tu nikogo nie ma, to jest chłodnia. Nie ma nikogo. Kurde, jestem wkurzony, że no nie żyje mu jeden oficer, niestety. Dobra, więc tam mamy oczywiście, tam ktoś może cały czas być. Aha, tu jest piętro, dobra, to wszyscy potrzebujemy tu wejść.
On me, move.
O, tam ktoś jest. To są granat. Dobra, ktoś... Dobra. Dobra, wchodzimy.
Dynamic movement, move and clear.
Dobra, zmienię magazynek. Wchodzimy. No kurde, <clears throat> kolejny niestety poległ.
Put your hands up!
TOC here. Send them.
Dobra.
Element to TOC. We got a dead suspect here.
Myślałem, że to jest cywil, ale...
Entry team, this is TOC.
Ale chłop nagle, kurde, nie wiem, czy stał z broń, czy nie, ale kurde, zobaczyłem tylko broń, to
Proceed with mission.
Turn around, keep your hands up.
zacząłem strzelać.
Stay here.
No cóż. Ja muszę go tutaj skuć.
To go for evac.
Lead, this is TOC. Move on.
Dobra, no musiałem to zrobić. O, potencjalny dowód tu jest jakiś.
TOC, collecting evidence.
Dodatkowy punkt zawsze do misji, no ale dwóch moich zginęło.
TOC to entry team. Confirming evidence secured.
<laughs> Więc chyba zbyt dobrze raczej nie będzie, jeśli chodzi o rating. Mam to. Tu nikogo więcej nie ma. Więc trzeba zejść w dół. Chyba że to było jeszcze jakieś wejście? No tak, tego.
Entry team to TOC. I have one officer down, unresponsive!
TOC reporting.
Niestety.
You are clear to proceed.
Ale nie wiem, czy przypadkiem na dworze kogoś nie ma.
Drop it!
No właśnie.
Hands up!
Element, this is TOC.
Dobra, mamy dowody jakieś.
Bagging it up.
Notifying Tim.
Lead to TOC. Bagging.
Element, this is TOC.
On me.
Collect what you can and keep moving.
Dobra. Kupujemy go tutaj. Obezwładnimy go. Broń. I to chyba wszystko, co trzeba było zrobić.
This is TOC. Nice work, entry team. First round's on me tonight.
Tak, wszystko jest zrobione. No misja na taką dwójkę z plusem bym powiedział, bo niestety dwóch moich umarło. Więc będę miał na pewno dużo minusów. Nie, B. Więc zajęło mi to 11 minut. No nie jest to najlepszy... Znaczy czas może ok, ale patrzę na to, że <laughs> zostało niestety dwóch funkcjonariuszy utraconych w tej misji, no to tak średnio bym powiedział, nie? Tak średnio. Kurde, jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby kurde aż dwóch funkcjonariuszy, żeby stracić podczas misji. No trochę dałem ciała, ale kurde naprawdę ci napastnicy tak biegali dziwnie. No niepotrzebnie też tam u góry popełniłem błąd, bo wpuściłem ich po prostu tak o. Nie mogłem z jakimś granatem wejść, też niepotrzebnie to zrobiłem. Ale wtedy kurde, dosłownie ten napastnik po prostu przebiegł i nie zdążyłem w ogóle strzelić do niego i on tam wjechał po prostu w nich, nie? No, kurde, ja tam ich ustawiłem, żeby pilnowali te drzwi, mogłem te drzwi im zablokować na przykład. Dobra, spróbuję jeszcze raz zrobić to podejście. Spróbuję jeszcze raz, tak szczerze, jeszcze raz, bo nie jestem zadowolony z tego, że to nie jest trudna misja. Daję sobie znowu standardowy. To nie jest trudna misja, tylko że... A to wejście od parkingu sobie wezmę. Więc jestem gotowy. Nie, jeszcze raz muszę, tak szczerze. Żebyście mieli po prostu też więcej materiału, ale też kurde, ja prawie zrobiłem wszystko dobrze, wszystko zrobiłem, żaden cywil nie umarł i tak dalej, tylko po prostu dwóch moich funkcjonariuszy umarło, nie? Okej, teraz wchodzimy tutaj od boku.
TOC here.
Element to TOC.
No to już skoczę.
Evidence bagged.
TOC reporting. Forensics notified.
Czy... Nie wiem, ja chyba... Oj, nie to. Ja nie mam tych, więc muszę zablokować klinem.
Gold team. Use the door jamb.
I'll block it.
Te zablokujemy i wejdziemy tędy po prostu tutaj. Ja chyba nie mam klinów w ogóle, mi się tak wydaje, że nie mam chyba. Ustawić się po lewej stronie.
Let's move.
Ja tylko tak wyjrzę tutaj przez okienko. Nie widzę żadnego cywila. Tylko kurde, tutaj jest problem z tym. Robię trochę głupią rzecz, nie powinien tego robić. Okej, widzę cywila. Tylko tam jest ten korytarz od razu po lewej, więc jeśli nie oczyścimy tego. A, widzę cywila. Widzę, dobra. Więc na spokojnie. Mogę zrobić... Otworzyć i oczyścić z dowódcą.
On my move. Open and clear.
Po prostu ja pójdę na pierwszy ogień.
Hands up! Go!
Opening on the left.
Drop it!
Get on the ground now!
Kurde, to jest ten zakładnik. Nie chcę go postrzelić. Ja to będę trzymał tutaj, on trzyma kuchnię. A czerwonych tutaj zostawiam.
Stay on me.
Biorę niebieskich. Biorę niebieskich ze sobą. Tutaj czerwoni mnie będą osłaniać.
Keep your hands up!
Nie możemy się rozdzielać zbytnio. Mamy zakładników. Tu jest dosyć ostry kąt. I są te drzwi. Przeskanować.
Slide the opening.
Przesunąć się. Potrzebuję, żeby to zrobił ktoś.
Room clear.
Okej. Okay. Zamknę te drzwi.
Continue with objective.
Klinem może? Wydaje mi się, że tak. Tutaj klinem zrobimy.
Door jam, go.
Weźmiemy klinem i... Dobra, potrzebuję tutaj czerwonych.
Red team, move there.
Kurde. Ustawić się.
Split the door.
Rozdzielić się. Okej, tutaj mamy zaklinowane. Wejdziemy po prostu od strony kuchni. Mi się wydaje, że to jest najlepsze rozwiązanie po prostu.
Turn around, don't get up.
No, potrzebujemy ją tutaj. Skuć. Dobra, po prostu przez tą kuchnię będzie lepiej, mi się wydaje.
Lead the TOC. Civilian secured.
Dobra, czy tutaj ktoś jest? Może być tutaj coś... Nie, nic nie ma na drzwiach. I tutaj nikogo nie ma, więc mogę sobie po prostu o tak zrobić wide open. Dobra, potrzebujemy tak.
Gold.
Ustawić się, rozdzielić się.
Split the stack.
Wszyscy. I wchodzimy tutaj w ruchy z błyskowym.
Dynamic movement, flashing clear.
Wchodzimy. Bo tutaj trzeba. Dobra, lecimy.
Opening on the left.
Dobra, leży ktoś już, dobrze.
Making it clear.
Zamknę te drzwi tutaj. Dobra. Ale go przewróciło tutaj.
Blue.
Niebieskich, ustawić się.
Split and provide cover on this door.
Dobra, ale tutaj ktoś został. Oni go skuli, czy co oni zrobili? Ale jak żeśmy weszli, on z tego shotguna wystrzelił, no to było dobre akurat. Dobra, tutaj jest gościu skuty. Tutaj tą kobietkę też skuli, dobra. To teraz jest dosyć ważna rzecz. Ja bym potrzebował... Kurde, nie mogę zaznaczyć.
Blue team.
O. Ustawić się po lewej stronie.
Flow to the left.
I ja bym to po prostu zrobił. Dobra, ja otwieram.
Cover this area.
Ustawić się niebiescy. Dobra, więc to był jeden ziomek tylko. Tutaj może być ciężko.
Put your hands up!
Tutaj ktoś jest. To chyba tylko tutaj...
With your hands up! Put your hands up!
Dobra, już myślałem, że to jest jakiś...
Down on your knees! Hands up! Down on your knees!
Dobra, niech się położy. Dobra. Co to zrobi? O, bo ten ziomek ze strzelbą, to się dziwię, że kurde, ja tutaj przeżyłem, bo tak ze strzelby z takiej odległości, co ja bym dostał, to no mogło być ciężko. I prawie postrzeliłem cywila, <laughs> więc... A, tutaj trzeba to jeszcze oczyścić. To jest zaklinowane, tu też jest zaklinowane, więc spokojnie. No a tutaj jak teraz pomyślałem, ale to dlatego, że już wiem, jak ta misja wygląda, to po prostu mam ułatwienie. Dobra. Więc został nam pokój góry. Czekaj, czekaj, bo tak będę blokował.
Okej, mamy tutaj cywila.
Hands on your head! Do it now! Hands up! Drop to your knees!
Dobra, ja trzymam schody. Niedobry czas, żeby <laughs> patrzeć sobie amunicję. A bo oni nie weszli za mną, tak. O kurde! Ale zaczajka jest zrobiona na mnie, ty.
Stay on me.
Wrzucę tam granat. O, tak trochę. Zamknę drzwi. Dobra, ustawić się.
Post up on the right.
Po prawej. Ktoś tam chodzi. Wejdziemy tutaj z flashbangiem po prostu. Tylko żeby mi nikt tu nie otworzył. Dobra, tu nikogo nie ma. Więc on musiał uciec tam do tego pomieszczenia. Dobra. Otworzyć z granatem.
Open it. Toss a flashbang.
Uwaga.
I got nothing here.
Leży.
Lead, this is TOC. Proceed with mission.
Tylko czekajmy, aż tu wyjdzie ten chłop. Tutaj ktoś jeszcze może być. A nie, aha, dobra, ja mam. Pod czwórką, teraz patrzę, że mam te kliny, to nieważne, dobra. Ustawić się po prawej stronie.
Post up right side.
A, tylko czekałem wcelowany, nie? Aż chłop wyjdzie. I wyszedł, kurde. Bez ostrzeżenia walę od razu. Otworzyć.
Open and clear with flashbangs.
Łukowym. Tam jest cywil na pewno jeden, ale może być napastnik jakiś jeszcze jeden. Może tam być jeszcze jeden. Kurde. I był. Dobra.
TOC here. Thames notified.
Start a search.
Dobra, tutaj mamy...
Lead to TOC. Bagging it up.
Dobra, jest jeden ranny.
TOC to entry team.
I ja.
Searching the area.
That's how we get it done, folks.
Ale dobrze.
Roll in for debrief.
Dobra, chyba wszystko. Dobra. Mamy to. Udało mi się teraz jeszcze minutę krócej. Prawie minutę krócej udało się, więc mamy cele misji, cele poboczne. A. Teraz się udało. Może nie A+, bo chyba A+, nie S chyba. Nie, czy S jest najlepsze? Nie pamiętam. Pewnie jakbym miał poniżej 10, to by było lepiej. Coś takiego. Dobra, więc udało mi się. <laughs> No teraz było łatwiej. Ja zostałem ranny i jeden mój oficer też został ranny. Dobra. Więc to była misja. Po raz drugi. Po raz drugi misja strajk głodowy, teraz zrobiona bez strat, że tak powiem. W trochę krótszym czasie i bez strat oficerów, tylko jeden oficer ranny, nie licząc mnie. Musiałem jeszcze raz, nie mogłem odpuścić, bo kurde tą misję pieprzyłem za pierwszym razem, to teraz za drugim razem się poprawiłem. Wiadomo, że poszło trochę łatwiej, bo no jak już układ mapy wiedziałem, jaki jest. Mamy oczywiście, tak jak widać, w prawym górnym rogu cały czas misję Skradzione Męstwo, więc tą misję zrobię w kolejnym odcinku. Właściwie cały progres mi się, jakby mam wszystko odblokowane, ale no nie mam w ogóle jakby rekordów moich, że tak powiem. Może to ogram, mówię, jeśli wam się mega spodoba, to wiadomo, nagram tą misję, Skradzione Męstwo i wtedy może tutaj tę misję nagram.
Nie wiem, zobaczymy. Nagram, czy może takie coś bardziej pod, żeby to na żywo na przykład zrobić, wiecie, o co chodzi, nie? Nie wiem, napiszcie, co o tym sądzicie.
I only joined the force about
Więc to by było na tyle z tego filmu. Ja byłem Ciastek, zostawcie suba, zostawcie lajka, napiszcie komentarz. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.